Cześć, witajcie, tutaj M T M, a to kolejny odcinek informacyjny. Tym razem nie będzie wesoło, ponieważ muszę zrobić coś, czego nie chciałem nigdy zrobić, ale niestety będę musiał to zrobić, ponieważ muszę zakończyć serię, którą była fajna, lecz niestety nie dam rady jej nagrywać, ponieważ nagrałem, no chyba wiecie, o co chodzi po muzyce, rozpoznacie, że chodzi tu o Heroesa trójkę. Niestety nie mogę jej dalej nagrywać, ponieważ... A, co się stało z mi save'em? Ym, to jest tylko jedna. Jakoś mi się go udało tego naprawić, jednak działał, ale nagrałem odcinek, było wszystko dobrze. Dopóki go nie wrzuciłem na YouTube'a, on był jakiś zepsuty, nie, on trwał zero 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 sekund i po prostu nie mogłem, nikt nie mógł go otworzyć, więc to usłyszałem go usunąć. Mogłem go, próbowałem go wrzucić drugi raz, stało się to samo, więc się zdenerwowałem. Powiedziałem, że jeżeli nie wrzucę tego odcinka, to nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, a jeżeli wrzucę taki, to i tak go nie obejrzycie, bo i tak nie będziecie wiedzieć, o co chodzi, więc nie wiedziałem. Druga sprawa jest taka, że w Heroes jest starą grą i obraz się tak naprawdę tak za-, nie idzie płynnie, tylko się tak zacina. Jeżeli to widzieliście, no to to jeżeli nie moja wina, to wina tego, że Heroes jest już starą grą, trzeba to innym programem nagrywać niż Fraps. Niestety ja nie posiadam innego. No i zdecydowałem zakończyć tą serię. To nie jest jakaś straszna, bo to na, tak naprawdę to była taka dodatek do naszego kanału, który miał być takim mm, drogą stare dobre czasy, nie, lecz niestety nie wyszło. Niestety, niestety za stara gra na nagrywanie. No dobra, no to ja kończę ten odcinek informacyjny. Mam nadzieję, że się nie wkurzyliście zbytnio, że tej serii nie będzie, ale odcinek nie be-, odcink, odcin-, tych poprzednich odcinków nie usunę. Niech zostaną na pamiątkę. No dobra, no to no cześć, witajcie i do następnego odcinka z jakiejś tam serii.